Fundraising. Spotkaliście się kiedyś z fundraisingiem? Fundraising to proces pozyskiwania funduszy oraz darowizn materialnych i niematerialnych. Polega on na zwracaniu się z prośbą o wsparcie do instytucji, firm lub osób prywatnych. Kto się zajmuje tym działaniem? Fundraiser, czyli specjalista i pośrednik, pozyskujący środki w imieniu organizacji, którą reprezentuje. Jego tajną bronią jest sprawne posługiwanie się technikami marketingowymi. Prawa fundraisera. Jakie prawa posiada fundraiser? Fundraiser posiada prawo do ustalenia swojego wynagrodzenia w porozumieniu z organizacją. Nie powinno ono być zależne od pozyskanych środków od darczyńców. Fundraiser może jednocześnie działać na rzecz kilku organizacji, jednak organizacje te powinny zostać o tym poinformowane. Obowiązki fundraisera. Jakie obowiązki spoczywają na fundraiserze? Utrzymywanie długotrwałych relacji z darczyńcami, bezpośrednie spotkania z darczyńcami, pozostawanie w kontakcie z firmami, budowanie zaufania organizacji, którą reprezentuje. Zasady etyczne. Każdy zawód posiada zasady etyczne. Na czym w praktyce polegają one w fundraisingu? To pięć uniwersalnych zasad, a są nimi uczciwość, szacunek, konsekwencja, empatia, przejrzystość. Uczciwość polega przede wszystkim na uczciwym działaniu. Celem tej zasady jest także ochrona zaufania społecznego oraz dbałość o to, aby darczyńcy i beneficjenci nie byli wprowadzani w błąd. Szacunek. Jako fundraiser masz obowiązek działać z szacunkiem dla organizacji, a także darczyńców oraz beneficjentów. Konsekwencja. Fundraiser powinien działać w sposób jawny, nie ukrywać konfliktów interesów i unikać niewłaściwego postępowania w kwestii życia osobistego i zawodowego. Empatia. Powinieneś promować dzieło, które reprezentujesz i wspierać działania oraz angażować w nie innych. Ważne jest także poszanowanie prywatności, wolności wyboru oraz różnorodności w każdej kwestii. Przejrzystość. Będąc fundraiserem, powinieneś kierować się przejrzystością w swojej pracy. Twoje sprawozdania z pracy powinny być dokładne i przekazywać zrozumiałe zasady gospodarowania darowiznami oraz poniesione koszty i wydatki. Cztery nogi fundraisingu. Tak jak krzesło ma cztery nogi, taki dobry fundraising w organizacji opiera się na filarach. Przedstawiamy Wam zatem nogi, na których powinien stać Wasz fundraising. Darowizny. Spotykając się z darczyńcami oraz utrzymując z nimi dobre relacje, masz szansę budować stałą i dobrą strategię fundraisingową wokół zaufanych osób. Darowizny od osób indywidualnych możesz pozyskiwać także zachęcając do przekazania jednego procenta podatku, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już półtora procent podczas rozliczenia P I T. Konkursy grantowe. Dofinansowania możecie uzyskiwać także za pośrednictwem konkursów grantowych pochodzących ze środków publicznych, polskich i zagranicznych. Wybieracie konkurs grantowy, piszecie wniosek i czekacie na ocenę. Jeśli jest ona pozytywna, to zaczynacie realizację działań.
Działalność gospodarcza. Organizacje pozarządowe mogą również opierać swoje funkcjonowanie na prowadzeniu działalności gospodarczej. Zyski, dochody z działalności gospodarczej muszą być przeznaczone na działalność statutową organizacji albo na rozwój działalności gospodarczej. Współpraca z firmami. Zacznij od poszukiwania wśród lokalnych przedsiębiorców możliwości nawiązania współpracy na różnych przestrzeniach. Pomoc materialna, a także rzeczowa może być dla organizacji ogromnym wsparciem. Jest jeszcze piąta noga, czyli kapitał żelazny. Coraz liczniejsze są również organizacje, dla których kolejnym źródłem przychodów jest kapitał żelazny. Gromadząc określoną kwotę pieniędzy, inwestujemy ją z zachowaniem możliwie największego bezpieczeństwa, na przykład w obligacje, nieruchomości lub akcje. Zyski, które precyzyjnie określamy, zostają przeznaczone na działania statutowe. Starajcie się, aby równocześnie rozwijać każdą z poszczególnych nóg. Zapewni Wam to stabilność finansową w organizacji, która umożliwi dalsze działania społeczne. Więcej informacji o fundraisingu przeczytasz w naszym praktycznym poradniku, który znajdziesz w bazie wiedzy dostępnej na platformie Dodaj Dobra. Wejdź już dziś na dodaj dobra kropka p l.